Moi drodzy, najbliższym wykładem na Hektar Wiedzy mam wrażenie, że wbiję kij w mrowisko i wielu ludziom to, co powiem, się po prostu nie spodoba. Dlaczego? Dlatego, że to będzie wykład poświęcony temu. I też po części temu, co tu już rośnie. Będzie poświęcony roślinie grochu albo ziarkom grochu, ale nie w aspekcie jak uprawiać, jak dbać, jak zbierać, jak nawozić. Nie. To będzie to materiał poświęcony, w jaki sposób możemy groch wykorzystać jako paszę, jako materiał do zrobienia śruty, do zrobienia komponentu białkowo-energetycznego dla posiadanego stada zwierząt, czy to bydła mlecznego, czy to bydła mięsnego, czy to trzody. Dlaczego ten temat? Dlatego, że jest bardzo wiele kłamstw na poziomie tego, że tylko soja, tylko soja, tylko soja. A jest to nieprawda, ponieważ w ostatnich 15 latach, 20 latach w genetyce tej roślinki bardzo wiele się zmieniło. A z racji tego, że ja pochodzę z gospodarstwa hodowlanego, z racji tego, że współpracuję z gospodarstwami hodowlanymi, z racji tego, że współpracuję z weterynarzami, wiem doskonale, że wiele się zmieniło i dzisiaj coraz bardziej możemy robić takie rzeczy jak tutaj na tym polu, to znaczy możemy z własnych roślin tworzyć własne śruty i tym samym powoli zacząć redukować zakupy śrut, na przykład sojowych. Zależy mi na tym, ponieważ ja zawsze powtarzałem, że jak najwięcej rzeczy powinniśmy produkować przy hodowli, takiej czy innej, na własnych polach, które następnie przechodzą przez, delikatnie mówiąc, odpowiednie maszyny, wchodząc do chlewni, wchodząc do obory, jako własna pasza. Czemu? Bo to spina nam ekosystem, który w naszym przypadku jest polem i kończy się w przypadku gospodarstw hodowlanych właśnie na chlewni i właśnie na oborze. Więc kochani, w najbliższą niedzielę w aplikacji mobilnej Hektar Wiedzy oraz na hektarwiedzy.pl będzie moje zestawienie tego, co możemy wycisnąć z tej śruty, z tego ziarka, jak to wygląda w porównaniu z poekstrakcyjną śrutą sojową. Pokażę Wam, ile jest kłamstwa, pokażę Wam, co możemy jak dawać, w jakich grupach, pokażę Wam, od czego zacząć. Dlaczego? Dlatego, że uważam, że program i pomysł na polskie białko, a dokładnie to się powinno nazywać polskie białko i energia, nie jest głupi. To, że jest źle wykonywany, to jest inna sprawa. Ale my, mając na przykład coraz więcej popularne i dostępne odmiany zimujące grochu, możemy o tym bardzo poważnie myśleć. Mało tego, nagrywając ten materiał, jest ostatni dzień października 2024 roku. Nadal mamy jeszcze czas na zmianę płodozmianu. Nadal może niektórzy z Was się tym wykładem zainspirują i wejdą na przykład w listopadowy siew grochu lub, uwaga, zmienią planowany płodozmian wobec tego, co chcecie zrobić na swoich polach, mając hodowlę w temacie marca i kwietnia. Być może przekonam Was i pokażę Wam, że zamiast bawić się na przykład w bezsensowne zboża jare w polskim wydaniu, jeżeli chodzi o dostępność wody i temperatury, może warto jest, mając właśnie hodowlę taką czy inną, wejść w tematy dosłownie grochu. To jest właśnie mój wykład, chcę nim otworzyć dużą dyskusję, ponieważ wiem, że bardzo wiele kłamstwa zostało nam wprowadzone. Nie wiemy, gdzie leży prawda, nie interesujemy się tym, wielu nie interesuje się tym, żeby w ogóle to zmienić, a jak zobaczycie ten materiał, to myślę, że będziecie w szoku, jeżeli chodzi o wartości liczbowe, o wyniki pewnych doświadczeń i analiz. Więc kochani, niezależnie od tego, jaką macie hodowlę, jak dużą, w którym kierunku ją prowadzicie, zapraszam Was już dzisiaj na ten wykład. Popatrzcie, ile możecie, mając własną ziemię, produkować paszy, paszy treściwej sami. Widzimy się już w niedzielę na hektarwiedzy.pl oraz aplikacji Hektar Wiedzy. Przypominam, zwłaszcza nowym osobom, jeżeli chcecie dołączyć do grona hektarowców, korzystać z tego właśnie, co tworzę, z tej wiedzy niezależnej, bez reklam, żadnych tam środków, czy pestycydów, czy w tym przypadku dodatków paszowych, wystarczy pobierzecie aplikację mobilną o nazwie Hektar Wiedzy, zainstalujecie, założycie konto, aktywujecie 4 kroki, zejdzie Wam około 2 minut i śmigacie. A jak będzie jakieś pytanie, jak co kliknąć, co zrobić na starcie, to napiszcie do mnie SMS-a na 696 088 778, a chętnie pomogę. Rolnik pyta mnie na portalu: Panie Czarku, ale w jaki sposób asystent NPK, którego używam do nawożenia, może pomóc mi podjąć decyzję, jakie mam kupić nawozy w okresie jesieni czy zimy pod uprawy jare? Bardzo prosto, już Wam pokazuję. Jestem w aplikacji Hektar Farmer, kliknąłem sobie asystenta i teraz zobaczcie. Pole, tu przypomnę, wpisujecie własne wartości, wybieracie własne wartości, bo tak jest najbardziej uczciwie. Załóżmy, że miałem kukurydzę ziarnową, zebrałem 11 ton suchego ziarna z hektara, to w tym roku w wielu miejscach jest możliwe. Zostawiam słomę na polu. I załóżmy, że planuję sobie, jestem szaleńcem, jak to się mówi, ale planuję sobie jęczmień jary. 7 ton z hektara, dobra ziemia. I teraz popatrzcie. Myśli, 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 mam. Co ja tutaj widzę? Załóżmy, że zastanawiam się, jaki nawóz kupić wieloskładnikowy. Popatrzcie, co ja tutaj już widzę. Widzę, że mam ogromne zasoby potasu, bo zwrot jest ze słomy. Więc czy w takiej sytuacji ja mam kupić polifoskę? Absolutnie nie. Dlaczego? Bo potas już mam.
Więc w takiej sytuacji ja mam kupić fosforan amonu lub nawóz czysto fosforowy. Rozumiecie, o co chodzi? Po prostu nie wybieram nawozu takiego, który ma składniki, których ja nie potrzebuję. I w tym momencie ja już wiem, że w tej sytuacji ten temat jest inny i ja mam zrobić inaczej. Idźmy proszę dalej. Jeżeli na przykład mam sytuację, gdzie mam kukurydzę, tak? Ale uwaga, nie ziarnówkę, tylko była to kiszonka. Zebrałem tego 50 ton z hektara. Resztek oczywiście nie. I załóżmy, że mam sytuację, w której, uwaga, mam ten sam jęczmień. Myśli, myśli, myśli. Myśli, myśli, myśli. I teraz zobaczcie. Ja mam głód wszystkiego. I teraz, co ja mam kupić? Załóżmy, że chciałbym nawóz wieloskładnikowy. No i załóżmy, że będę szedł po jakichś tam nawozach. O, Ultra 8. Popatrzmy. Jeżeli ja sobie wezmę w ten sposób, to ja już wiem, że to jest nawóz w moim przypadku stanowczo za bogaty w fosfor i za ubogi w potas. Chyba że mam w dobrej cenie, no to muszę mieć świadomość, że muszę uzupełnić potas i wtedy znowu jest pytanie. Jeżeli wezmę sobie na przykład jakiś kornkali lub zamiennik kornkali, o proszę bardzo, i zrobię sobie w ten sposób, popatrzcie, to na przykład ja w tym momencie widzę, prawda, że jest to jakiś sposób, bo uzupełniam magnez i siarkę. Chyba że wezmę, uwaga, nawóz typu sól potasowa i uzupełnię to kizerytem. Ale na chwilę zmienię temat, wyzerujemy obliczenia. Ten nawóz też wyrzucimy, a zamiast tego nawozu poszukamy sobie jakiejś polifoski krzem, czyli czegoś, co ma bardzo dużo potasu. O! I teraz mam krzem. No i teraz zobaczmy, co się stanie w tym momencie. Zobaczcie. To jest zupełnie inna sytuacja. Dlatego, że ja, wybierając w tym momencie inny nawóz, wybierając sobie polifoskę krzem, co ja widzę? Widzę, że już mam dużo więcej potasu, więc muszę mniej zbilansować. I w tej sytuacji na przykład ja już dzisiaj wiem, że robiąc tak, ja dostarczyłem bardzo dużo potasu, czegoś, czego mi brakuje. I teraz, jeżeli ja bilansuję sobie nawożenie, Nawóz potasowy, wybieram sobie nawóz potasowy. Wrócę do tego naszego ultrakali. Czekajcie, myślimy, o, tu mamy to. I teraz popatrzmy, ile ja muszę jeszcze zbilansować. O, i gdybym ja poszedł w ten sposób, zobaczcie, to ja już widzę, że tu muszę dołożyć tylko magnezu, bo z dwóch nawozów mam uzupełnione 3 składniki. Prawda? Do czego zmierzam? Do tego, że czasami lepiej jest przeliczyć, co się wam bardziej opłaca i co jest sensowne zbilansować. Najtańsze założenie to jest takie, gdzie macie wszystko na zielono, nic nie na czerwono, nic nie na niebiesko. Dlaczego o tym mówię? No bo jeżeli ja zamiast na przykład kornkali kasujemy sobie to i w tym przypadku kasujemy sobie wieloskładnik, ale na przykład będziemy się bawić, czyli będziemy sobie mieszali. Wezmę sobie nawóz fosforowy, jakiś tam o. Teraz ja sobie fosfor zbilansuję. O, w ten sposób. Teraz wezmę sobie nawóz potasowy. Skoczę sobie tutaj i wezmę sobie nawóz na przykład te nasze ultrakali dla przykładu. Teraz zobaczcie, ja mam taki stan, w którym ok, brakuje mi magnezu, trochę tylko, bo przypomnę, że mam 70% uzupełnione, siarkę mam, potas mam, fosfor mam. I bardzo możliwe, że ten wariant będzie Wam się po prostu bardziej opłacał. Dlatego tak ważne jest, żebyście to liczyli według własnych potrzeb, a nie na oko. I nigdy nie kupujcie nawozów na oko, nie patrzcie tylko na cenę, tylko najpierw zróbcie kalkulację, a potem dopiero idźcie kupować nawozy. Widzimy się na moim wykładzie. Kłaniam się nisko, Hektar Wiedzy i do zobaczenia.